Hej, chcę Wam dzisiaj pokazać przepis na japońskie pierogi gyoza. Jest to potrawa inspirowana chińską kuchnią, tymi pierożkami chińskimi, ale są one po prostu dostosowane do smaków i do preferencji Japończyków, więc są to już takie japońskie pierożki z kultowym, takim podsmażonym spodem, także bardzo mi te pierożki smakują. Uwielbiam owoce morza, więc u mnie połączenie właśnie z krewetkami jest najlepsze, ale chcę Wam dzisiaj pokazać takie standardowe, najczęstsze połączenie, czyli z farszem z mięsa. Ja akurat mam mięso mielone cielęce, ale jeśli macie wieprzowinę, to tym lepiej, bo normalnie w przepisach właśnie najczęściej się używa mięsa wieprzowego. Drugim takim składnikiem, jeśli chodzi o farsz, jest kapusta. Także u mnie również będzie kapusta. Muszę Wam przyznać, że jeśli chodzi o pierogi takie wytrawne, to japońskie pierogi mi bardziej smakują, ale z drugiej strony w Polsce są również pierogi na słodko i uwielbiam pierogi z borówkami i z serem. O, z serem też są moje ulubione. Jeszcze posypane cukrem, ze śmietaną, no pyszne są. Ale dzisiaj skupmy się na japońskiej kuchni, czyli przygotowujemy sobie gyozę. Najpierw zaczniemy od przygotowania sobie ciasta, czyli potrzebujemy mąki, wody, takiej gotowanej, gorącej wody oraz odrobiny soli. I to wszystko. Oczywiście możecie kupić już gotowe takie arkusze do pierożków gyoza, ale no ja akurat takich nie mam i myślę, że pewnie większość z Was również nie ma po prostu takiego składnika w domu, także przygotujemy po prostu je od zera. Tak jak wspomniałam, potrzebujemy gorącej wody, także zagotuję sobie teraz trochę wody. Pozwólcie, że ja swoje ciasto wyrobię w Thermomixie, bo po prostu nie mam za dużo siły w rękach. Ok, ciasto nam się już wyrobiło. Wyrabiało się 10 minut, także myślę, że wystarczy. Ciasto podsypiemy sobie skrobią ziemniaczaną i uformujemy takie dwa wałeczki i pozwolimy, żeby ciasto sobie odpoczęło przez około 30 minut, a w tym czasie przygotujemy sobie nasz farsz.
Kapustę zostawiamy sobie na chwilę, żeby pozbyć się nadmiaru wody. Później ją sobie przepłuczemy i odsączymy. A teraz przygotujmy sobie naszą mieszankę przypraw. Ok, teraz musimy przepłukać i odsączyć naszą kapustę. Teraz dodajemy nasze mięso. Ja mam akurat mięso cielęce, jeśli macie wieprzowe, to oczywiście jest jak najbardziej ok. Może być też indyk, czy kurczak, czy wołowina. Jakie macie w domu, albo <laughs> jakie znajdziecie w sklepie, takie niech będzie. I potrzebujemy około 200-300 gramów. Jeśli macie rękawiczki, to użyjcie rękawiczek. Ja niestety nie mam, skończyły mi się, także muszę niestety zrobić coś, czego nie lubię, <laughs> czyli ręcznie wyrobić farsz z mięsem. Nie lubię w ogóle dotykać mięsa. Boję się zawsze, że mi zostanie trochę bakterii, ale no, umyję porządnie ręce i będzie ok. Teraz dodamy sobie nasze przyprawy. Ok, nasze ciasto już odpoczęło. Odpoczywało ponad pół godziny, także teraz podzielimy je sobie na mniejsze kawałki i rozwałkujemy takie nasze kółeczka. Oczywiście jeśli komuś jest łatwiej, to może po prostu sobie uformować kuleczkę, rozwałkować porządnie i wykroić sobie na przykład szklanką albo specjalną formą.
Ja teraz spróbuję rozwałkować tak cienko, jak tamte małe kuleczki, ale nie ukrywam, że mnie jest chyba jednak łatwiej pokroić właśnie ten wałek na takie malutkie kuleczki. Wtedy jest mi po prostu prościej rozwałkować na takie cieniutkie ciasto, a tutaj jednak trzeba się więcej namachać. Także no już wybór pozostawiam Wam, jak Wam jest łatwiej, jaki macie sprawdzony sposób. Ciasto na gyozę jest znacznie cieńsze niż to ciasto na pierogi, takie polskie. Także też musicie mieć to na względzie. Pewnie taki sposób, jak teraz wałkuję, jest szybszy pod kątem wykrajania, ale jak widzicie, mnie rozwałkowanie tego ciasta na takie cieniutkie zajmuje dużo czasu, bo po prostu potrzeba do tego dużo siły.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Widzicie, to ciasto, które rozwałkowałam sobie wcześniej z takiego mniejszego kawałka, jest cieńsze. Łatwiej mi po prostu uzyskać taką niewielką grubość. Ok, mamy tu nasze gotowe ciasto. Jak widzicie, tutaj wyszło około 20 takich krążków i generalnie te proporcje wystarczą na około 40 pierogów, może nawet więcej, zależy jak cienko uda Wam się rozwałkować. Także teraz już zacznę nadziewać nasze pierożki. Potrzebna nam będzie odrobina wody i zaraz Wam pokażę, w jaki sposób zawijamy nasze pierożki. Teraz tak, zaczynamy od środka i zawijamy tylko jedną stronę naszych pierożków do środka. I teraz w drugą stronę, w stronę środka. Ok, pierożki już zrobione. Teraz rozgrzejemy sobie na patelni trochę oleju roślinnego i zaczniemy smażenie.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Gdy pierożki nam się zarumienią, dolewamy troszkę wody i przykrywamy. Nasze pierożki muszą się ugotować na parze, więc trzymamy je pod przykrywką tak około 3-4 minutki, a później dolejemy troszkę oleju sezamowego, żeby były takie bardzo chrupiące. Pierożki się jeszcze smażą, bo chcę, żeby były takie, wiecie, bardzo brązowe od spodu i chrupiące. Także w międzyczasie przygotujemy sobie szybciutko nasz sos, taki dip, w którym będziemy maczać nasze pierożki. Nasze pierożki wyglądają naprawdę bardzo apetycznie. Zadbałam o to, żeby były takie bardzo przypieczone i chrupiące. Także spróbujmy, jak smakuje. Ten chrupiący, skaramelizowany spód zmienia całkowicie zarówno teksturę, jak i smak tych pierożków. Także koniecznie przytrzymajcie troszkę dłużej, żeby osiągnąć taki właśnie brązowy kolor. Pyszne są te pierożki. Jeszcze tradycyjnie do farszu możecie dodać trochę grzybów shiitake oraz cebulki dymki. Ja niestety zapomniałam o cebulce dymce, także dodajcie koniecznie tej cebulki dymki, bo na pewno zmieni na plus smak tego farszu. Ale i tak jest pyszne. Nie będę ukrywała, jest troszkę roboty z tymi pierogami. Myślę, że więcej niż z tymi polskimi pierogami, bo jednak sam proces smażenia i później gotowania na parze zajmuje więcej czasu i po prostu musimy być cały czas przy tym procesie, żeby sprawdzać właśnie naszą skórkę, żeby w odpowiednim momencie dolać olej sezamowy. Także na pewno te polskie pierogi są pod tym kątem łatwiejsze do zrobienia, że po prostu wrzucamy do wody, czekamy aż wypłyną. Ale myślę, że warto raz na jakiś czas poświęcić troszkę więcej czasu I zrobić sobie takie pyszne pierożki gyoza. Oczywiście jeśli kupicie gotowe takie arkusze, gotowe ciasto do pierożków, no to będziecie mieli naprawdę jakieś 70% pracy mniej, bo samo przygotowanie farszu i już pilnowanie tego smażenia i gotowanie na parze jest naprawdę całkiem przyjemne. A najcięższe jest według mnie to, co zawsze przy pierogach, czyli samo wałkowanie, wykrajanie i można to usprawnić, ale jeśli nie macie takiego ciasta do pierożków japońskich w domu, to możecie sobie łatwo wykonać, łącząc po prostu mąkę z wodą i z solą. Także bardzo dziękuję, że byliście ze mną w tym długim procesie przygotowywania pierożków i dajcie znać w komentarzach, jaki farsz wy byście widzieli właśnie w tych japońskich pierożkach.